Kookyloos syrenki w swoich uroczych muszelkowych domkach przygotowują się na wieczorne spotkanie.
Nie mogę się doczekać wyjścia z moimi przyjaciółkami do plażowego domku Shelly. Zamierzam obserwować gwiazdy na niebie.
Które ubranie będzie najlepsze na spotkanie z przyjaciółkami?
Ach, myślę, że ten błyszczący zestaw będzie idealny.
Dziękuję, moja perełko, za pomoc. Co myślisz, czy powinnam zabrać nasz ulubiony koc piknikowy? Może być chłodno nad wodą.
Ale przecież nasz domek jest przenośny. Zawsze mamy wszystko pod ręką.
Haha, no tak, co ja gadam, ale to dlatego, że jestem taka podekscytowana dzisiejszym wyjściem. Może uda mi się nawet stworzyć jakiś pejzaż morski.
Ta złota sukienka będzie idealna na dzisiejszy wieczór. Jest błyszcząca i bardzo elegancka. I oczywiście nie mogę zapomnieć o mojej opasce i torebce. To będzie piękny akcent. Teraz tylko odpowiednie buciki.
Te będą idealne.
Dziękuję.
Dziewczyny, ja jestem już gotowa. A wy?
Ja tak! My również.
Świetnie! W takim razie zamykamy nasze muszle i wyruszamy do Shell.
Tak oto prezentują się muszle morskich kookyloos.
Hej dziewczyny! Cieszę się, że mnie odwiedziłyście. Jestem bardzo zaskoczona waszymi cudnymi domkami. Są naprawdę czaderskie.
Dzięki, Shelly, ale twój plażowy domek jest dopiero niesamowity.
Mam nadzieję, że spodoba wam się to miejsce tak bardzo jak mi. Przecież to prawdziwy raj. O tak, idealnie na nasze małe podwodne przygody.
Czy to prawda, że twój domek to również syreni bar tropikalnych smaków?
Tak, to prawda. Tuż za tobą znajduje się bar.
Wow, super!
Mam też fajną miejscówkę na relaks. Oto mój taras.
Doskonale! W takim razie proponuję obserwację gwiazd. Co o tym myślicie?
Świetnie! Przygotowałam na to nawet specjalne koktajle. Shelly, twoje koktajle wyglądają równie wspaniale jak ten domek. Dziękuję. Idźcie na górę, a ja zaraz do was dołączę. Dziewczyny, cieszmy się chwilą i pięknymi widokami.
Noc jest taka spokojna. Och, spójrzcie tam! Czy widzicie tę jasno świecącą gwiazdę? Tak, jest przepiękna, jakby świeciła tylko dla nas. Czy to właśnie spadła gwiazda? Wyglądało, jakby wpadła do oceanu.
To musi być znak. Powinnyśmy się tam jutro udać i zobaczyć, co się z nią stało.
Tak, to może być niesamowita przygoda. Może ta gwiazda jest czymś wyjątkowym.
Zastanawiam się, czy nie będzie trudno ją znaleźć. Ocean jest tak wielki. Shelly, masz rację, ale nasza determinacja jest jeszcze większa. Razem damy radę.
Dokładnie! Będzie tu nasza syrenia misja odkrywcza.
Wspaniale! Już nie mogę się doczekać! Musimy się przygotować na wyprawę. Czas zamienić nasze ubrania w SyrenieOgony.
Uwielbiam ten moment, kiedy znowu staję się syrenką. To takie magiczne. Och, ja też! Nasze ogony są tak piękne i połyskujące.
To prawda, każda z nas jest wyjątkowa. Woda i piana, morska gra. KookyLoos, w syreny zamieniaj nas. Teraz czas na ciebie, Shell.
Oczywiście, dołączam do waszej podwodnej misji.
Shelly, twój ogon jest niesamowity.
Dziękuję. Mój ogon i mój mały delfin zmieniają kolor w ciepłej wodzie. Cóż za niesamowita zdolność! Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć to w akcji. Teraz, kiedy wszystkie jesteśmy gotowe, pora wyruszyć na poszukiwanie tej tajemniczej gwiazdy.
Tak, do przodu. Sprawdźmy, co kryje ocean. Wow, patrzcie na te rafy koralowe. Są jak podwodny ogród. Spójrzcie tam, ile cudownych rybek.
A czy słyszycie ten dźwięk? To musi być śpiew wielorybów. To niesamowite! Podobno śpiew wielorybów to jeden z najpiękniejszych dźwięków oceanu.
To prawda, ale musimy płynąć dalej.
A może to jakiś znak, aby podążać właśnie za dźwiękiem? Co wy na to? Jestem za! Płyńmy w tamtą stronę! Uważajcie, zbliżamy się do prądu morskiego. Musimy trzymać się razem. Szybko, złapmy się za ręce, aby nie zgubić się nawzajem.
To było wyzwanie, ale razem poradziłyśmy sobie świetnie. Nasza przyjaźń sprawia, że jesteśmy silniejsze. Dziewczyny, widzicie tamtą jaskinię?
Czy to może być miejsce, gdzie spadła gwiazda? Sprawdźmy to, ale bądźmy ostrożne. Jaskinie mogą być pełne niespodzianek.
Jest tu naprawdę magicznie. Ale gdzie może być ta spadająca gwiazda?
Rozglądnijmy się lepiej. Musi gdzieś tutaj być. Spójrzcie, mój ogon i delfinek zmienili kolor. Musimy być blisko źródła ciepła. To niesamowite, Shelly. Twój ogon teraz wygląda jak tęcza.
Delfin odnalazł spadającą gwiazdę, zmieniając się na piękny perłowy kolor.
To jest magia!
Wygląda na to, że to niezwykła gwiazda. Może mieć jakieś magiczne właściwości.
Nasza przemiana pomogła nam ją znaleźć. Co to może oznaczać? Cokolwiek to jest, to niesamowite odkrycie. Co teraz z nią zrobimy? Musimy podjąć decyzję razem. To ważne znalezisko dla nas wszystkich.
Zauważyłyście, że ona również zmieniła swój kolor? Z pomarańczowego na czerwony, a teraz jest różowa. Czy to możliwe, że ta gwiazda ma moc spełniania życzeń? Czuję, że jest wyjątkowa. Może powinnyśmy spróbować.
Tak, składajmy po jednym życzeniu. To nasza jedyna szansa. Ja już pomyślałam swoje życzenie. To było niesamowite. Czułam, jakby gwiazda naprawdę mnie słuchała. Teraz wasza kolej. Mam nadzieję, że nasze życzenia się spełnią.
Chociaż to kuszące, aby zabrać gwiazdę ze sobą, myślę, że powinna pozostać tutaj, na dnie oceanu. Star, dlaczego tak uważasz? Ta gwiazda może inspirować kolejne pokolenia małych syrenek do poszukiwań i nauki. Może stać się symbolem naszych odkryć i marzeń.
Masz rację, Star. To może być nasz dar dla oceanu i wszystkich, którzy go zamieszkują. To piękna myśl. Zostawmy gwiazdę tutaj jako nasz skarb, ukryty w głębinach. Będzie jak tajemnica, którą tylko my znamy i którą możemy przekazać innym w odpowiednim czasie.
Niech gwiazda zostanie tam, gdzie ją odkryłyśmy i wracajmy teraz do naszych domków.
Do zobaczenia, gwiazdko! Będziemy tęsknić. Po tym niesamowitym przeżyciu czas na zasłużony odpoczynek. Przygotuję coś do picia. Zrobię specjalne koktajle gwiazdowe na cześć naszej dzisiejszej przygody.
Dzięki, Shelly. To idealny sposób, aby uczcić naszą wyprawę.
Będzie to niezapomniana przygoda. Nie mogę uwierzyć, że naprawdę znalazłyśmy spadającą gwiazdę. To, co zdecydowałyśmy zrobić z nią, było takie ważne. Pokazuje, jak bardzo nam zależy na naszym oceanie.
To prawda, teraz możemy sobie pomarzyć o nowych odkryciach i przygodach.
To był długi dzień. Czas na trochę odpoczynku.
Syrenki powoli zasypiają, marząc o nowych przygodach, które jeszcze przed nimi. Noc na plaży w domku Shelly jest cicha i spokojna, a na niebie świecą gwiazdy, będące świadkami tej niezwykłej przygody.